Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Naxko, a w dzisiejszym odcinku będę sobie grał w Transformice. No, y, długo odcinków nie było, ponad dwa miesiące, około dwóch miesięcy, tak. Ten, no, lepsze niż te dwa miesiące niż dwa lata, no ale co, bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Teraz wpisać szybko hasło. Sześć. No to co, zaczynam grać. No. Tu szybko. O, dobra. No co, no, jakby to powiedzieć, no odcinek tak na szybkiego. Na szybkiego nagrany. No. Dzisiaj jest niedziela, jak to nagrywam, no i zapewne pod wieczór też będzie ten odcinek w tym, w tym samym dniu. No i jutro myślę, że powinien też być, ale nie jestem pewien. I, no i co, no, odcinki myślę, że przez cały sierpień będą tak wychodzić mniej więcej co dwa dni, tak około dwóch dni, jak, lub jak gdzieś wyjadę lub ten, to będę nagrywał przed tym odcinek, że nie będzie odcinków. A zapewne to będzie tak poniedziałek, wtorek, y, poniedziałek, środa i piątek. No w niedzielę tam sporadycznie. To też jakby. A teraz no to, no co, no wiele, nie wiem, no powinniście znać tą grę. Pierwszy to jest już drugi odcinek, pierwszy odcinek będzie zapewne no, na kanale i na końcu tego odcinka. I, i się postarałem, w końcu jest odświeżone logo kanału i ten, no bo tam to było robione, no powiem, przyznam się szczerze, w Paincie, a teraz znalazłem taki bardzo fajny program do robienia grafiki, czy jak to ktoś woli. Co to było? Do robienia grafiki. No i teraz miniaturki też będą. Wszystkich. No jak będą jakieś ciekawe akcje, to one będą. Co się stanęło? Piłki zniknęły? Naprawdę piłki zniknęły? No. I teraz już, już to jest moja już trzecia próba nagrywania odcinków. Pierwsza próbę nagrałem czternastominutową, pokazywało mi to w O B S-ie, a jak, pat-, jak patrzałem mm, zapisywanie, było osiem minut. Potem drugi nagrałem niecałe dziesięć minut, to było już sześć minut poko-, pokazane w folderze, fo-, folderze. No to i teraz już wiem, co było tym, ten przeciążony. No ja, ja wiem, to mniejsza z tym, już teraz wiem, co było tym winą. No co się dzieje?
No. Zrobi coś, czy nie zrobi nic? No to co? No to zobaczymy się w następnej rundzie. Dobra. A teraz co to jest? Do statku? Do statku mamy? Ojej, co to jest? Coś na dnie. Ciekawe, czy wszędzie na dnie. Ciekawe, co się... Czy to tylko mi się przesuwa ekran, czy mu też? Ciekawe, jak to jest budowane. O nie! To sobie wezmę. Gdzie ja jestem? Aha, jestem na środku tej łajby. Płyniemy w sztorm. Co to jest? Co to jest za poziom? I mapa. Ja się pytam. Tam. Co to było? Przepraszam, jakby było za głośno. Coraz bardziej buja. To ła- Kolejny piorun. Mu się uda dopłynąć. Co to jest w ogóle? Kolejny. Płyniemy, nie poddawamy się. Jeju. A, i wracając do kwe- kwestii odcinków, to napiszcie, w co mam w, następ- w następnym odcinku zagrać. Ja jestem otwarty na ten. O. Co? Nie, ja byłem na dnie. No co to za oszustwo? No. A co? Myślę, że to będzie... To, to jeszcze szesnaście sekund. To jest... Aha, to... to... A gdzie był ser? Tam mieliśmy ser? Ja nie zauważyłem sera? Czy co? Wait. Teraz był. Teraz to było taki mniejszy. Czy coś yy, zrobi? Nie mów, że za... Ojej, ten się zbugował. Aha, tam można wypaść. Tyfy. pięć minut odcinka. O, o, coś, coś tu się pojawia. Tu się coś pojawia. Czy nie? O nie. Przesuwamy cię. No! On się, i on się teleportnie. E, tak, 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 teleportnij. Teleportnij. Co tam? Czemu tam? Też nie. My też. My też, my też.
No nie. O, jej. Jest. O! Który? Czternasty. No, czternasty. Teraz nie ma przeciążenia, powinniście płynniej widzieć też, bo mi też nie prze... Zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie w nagraniu. Bo proces tworzenia filmu teraz to jest w ogóle. Nagrywam odcinek, pierw mu jeszcze go raz obejrzę, potem go wstawiam, około godzinkę się wstawia, potem wybranie no tytułu, to jak już się wstawia tam. O, oj, te, co tu było? Co to się tu stanęło? Co to? Oj, co to jest? Ojej, co to ma być? Ja się boję, bo uciekam. Co to jest? Jesteśmy przepaścią. Ło, panie. Utknąłem. Utknąłem. Teleportuj nas, te, tepnij, tepnij. Jej, to, to się nazywa szaman. Piłeczki. Ciekawe, co się stanie z tymi piłeczkami. One cofają. One cofają. No nie. O, idealnie. Nie mam sera. Teraz mam ser. Hops. I hops do dziurki. Skończyłem, który? Dwunasty. No cóż. No bywa. Bywa i tak. Oj, coś tu się dzieje. Teraz mi inny problem wyskakuje, ale zobaczę, zobaczę jak to wyjdzie. No, no jeszcze kilka rund. O, następna runda. Ops. Jak on to tak szybko mógł zbudować? Kilku? Nie. Szybko. Szybko, szybko. Ojejku, przykro mi. To jest zapewne dwunasty. O, trzynasty poziom, jak, jak miło. No. S. Co to są za sery?
Ku, no nie, nie, kurczaczki, nie, czemu? Jak ja to... No nie, jeszcze tu nas przykryją. No nie, no to jest pech. No to trzeba mieć, no to trzeba mieć naprawdę nie, to trzeba mieć pecha. Teraz już w ogóle nas przygnietli. Ile jest? Ja się stąd już nie ruszę, a gdzie jest szaman? W ogóle jest szaman? Nie wiem, nie widzę. Nie, nie, nie. A podglądzie wszystko. Dobra. No. Już dziesięć, o, już dziesięć minut ponad jest. Ja pi- No nie, no nie wierzę. Ile zostało? pięćdziesiąt sekund jeszcze ma. Weźcie, weźcie to przepnijcie. Weźcie coś tu podłóżcie. Jak? No nie wiem. Nie wiem, jak stąd wyjść. A mogę by mógł, mógłbym już dojść tu. Ile? Jeszcze dwadzieścia sekund. dwadzieścia trzy myszy. No oj, o, uuu, nie blisko. No nie da się. Nie da się. Się nie da. Po prostu się nie da. Dlaczego? No to nawet już nie próbuję. No. Co to teraz będzie? O, to co? No, no, no nie wiem. Dobra. To widzimy się w następnej rundzie i może będzie ostatnia, nie wiem, może jeszcze kilka rund będzie. O, no trochę za późno puściłem mać. Czekaj, tu już jest ser. Szyb, szybko po ser. Nie, aha, tu już się... Jak się już wpłynęło, to już się nie da wypłynąć. Ja już wiem, o co mu chodzi. Bo już jestem, nie, nie, nie powiedzieć props. No już umiem w co grać, nie jak pierwszy odcinek. To w końcu gdzie? To tu. O, szybko! Och! trzynasty poziom. dwunasty. No, no bywa i tak. Może jeszcze. Albo dobra. No, no to, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Zostaw, jeśli ktoś nie zasubskrybował, to zasubskrybuj mój kanał, bo warto. Zostaw łapkę w górę. No i co?
Osta- tu ci się wyświetlają kanał. O, aha, no, no fajnie. I poprzedni odcinek z tej gry. No to do zobaczenia. Cześć.